Po hucznym wyborczym starcie najznaczniejszego legionowskiego polityka przyszedł czas na organizację, którą współtworzył i której przewodniczy. Z tą różnicą, że w trakcie środowej konwencji Porozumienia Samorządowego mniej było pompy, za to więcej bohaterów.
Rady Powiatu i Rady Miasta.
Nie dopisali jedynie ci, co tego dnia mieli ich podziwiać – mieszkańcy.
Dlaczego tak mało osób przyszło? No trudno powiedzieć. Może mieszkańcy Legionowa nie są przyzwyczajeni do takiej formy spotkania z kandydatami, do takiej formy kampanii wyborczej. Jestem przekonany, że to spotkanie jednak było potrzebne.
Na przykład po to, by kandydaci do mandatów poznali prawdę o samorządowym fachu.
Otóż radny, można go porównać do, do rzemieślnika. Radny świadczy usługi na rzecz lokalnej społeczności.
Z jakością owych usług bywa oczywiście różnie, o czym w trakcie kampanii mówi się z reguły dużo i chętnie, szczególnie gdy rzecz dotyczy politycznych rywali, którzy mając kiedyś w rękach narzędzia władzy, nic sensownego nie zbudowali.
Przed czterema laty pamiętam, jak mówili, że w mieście nastał marazm, że nic się nie dzieje, tylko te szare bloki w tym Legionowie, że jak dobrze było...
No jakie szare, jakie szare.
No właśnie, mówili, jak dobrze było za poprzedniej władzy. Dzisiaj mówią już inaczej po ośmiu latach. Dzisiaj nie sposób zaprzeczyć temu, co się dzieje wokół. W związku z tym mówią, no tak, trochę się może wydarzyło, ale właściwie to każdy głupek potrafiłby być prezydentem czy radnym.
Tu akurat zdania są podzielone. Wiadomo natomiast to, że wśród cenionych przez elektorat przymiotów nie zawsze jest rozum. Sądząc po wyrażanych w trakcie konwencji opiniach, legionowianie są pod tym względem wyjątkowi. Krótko mówiąc, mają nosa.
Nasze miasto rozwija się dynamicznie, ja to najlepiej wiem, ponieważ administruję połową miasta w sensie ludnościowym. Więc te relacje z władzami miejskimi i powiatowymi, choćbym nie chciał, być muszą. Ja przeżyłem już różne tu sytuacje i od kilku lat mam niesamowity komfort psychiczny. Ja się świetnie czuję.
Nie masz co robić.
Ja nie mam co robić. Wszystko się samo załatwia.
Ale póki co załatwić trzeba sobie mandat. Biorąc pod uwagę liczbę kandydatów, łatwo nie będzie. I choć uczestnicy konwencji mogli osłodzić swą kampanijną dolę, ich szef z goryczą przyznał, że wobec woli wyborców potencjalny radny jest bezradny.
Chylę przed Państwem czoła, że w tym dziwnym świecie, w którym żyjemy, zdecydowaliście się, mając świadomość, że nie wszyscy z Państwa zostaną radnymi. To, to taka jest po prostu rzeczywistość. Niektórzy po raz pierwszy nie mając doświadczenia, niektórzy po raz wtóry mając złe doświadczenia, e, startować na radnych.
W środę Porozumienie Samorządowe dokonało oficjalnej prezentacji swoich zawodników. Ilu z nich starczy kondycji, by dotrzeć do mety, okaże się już niedługo.